Zwykle tego nie robię, ale raz na dziesięć lat przygotowałem przemowę. Yy... A więc, szanowni państwo, drodzy zawodnicy, rodzice i przyjaciele klubu. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy i symboliczny dla nas wszystkich. Obchodzimy dziesięciolecie istnienia U K S HEROS. To moment, w którym warto zatrzymać się na chwilę, by wspólnie spojrzeć wstecz na to, co udało nam się osiągnąć i z dumą wyznaczyć nowe cele na przyszłość. Razem wspólnie z sensei Julitą Burczyńską, a więc pierwszą prezes klubu, rozpoczęliśmy projekt pod nazwą HEROS. Jeśli ktoś powiedziałby mi wtedy, że te kilka osób zanurzonych we wspólną pasję za dziesięć lat będzie miało prawie sześćset członków, dwie sekcje klubu, ponad trzydzieści grup szkoleniowych, to z pewnością bym mu nie uwierzył. Nie byłoby to możliwe bez zaangażowania wielu osób, naszych trenerów, którzy każdego dnia oddają serce, kształtując nie tylko sportowców, ale i młodych ludzi. Dziękuję Wam za Wasz wysiłek, cierpliwość i determinację. To Wy jesteście prawdziwymi architektami sukcesów naszych zawodników. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz oklaski Maciej Lewiński!
Wrap me up in diamonds, cover me in gold, but nothing they could buy me made my heart whole. Giving up on romance, then I found you. Ain't it crazy what love can do? Crazy what love can do. Can someone tell me what is happening to me? You're My oxygen, now I can find breathe. Didn't care for anyone until it was you. Ain't it crazy what love can do? Crazy what love can do. Ain't it crazy what love can do? Crazy what love can do. Crazy what love can do.
Ja nazywam się Anna Prociewicz i z klubem związana jestem jako trener od dwa tysiące dziewiętnastego roku, z maleńką przerwą na macierzyństwo, a od dwóch lat pełnię w nim również funkcję koordynatora sekcji akrobatyki. Na przestrzeni ostatnich lat nasza sekcja rozwinęła swoje żagle. Cieszymy się coraz większą liczbą zainteresowanych i coraz więcej dzieciaków wkracza w nasze szeregi. Jest to dla mnie niezwykle ważne i budujące, ponieważ w dobie dzisiejszych czasów mamy świadomość, jak edukacja sportowa jest ważna. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby zaszczepiać od najmłodszych lat w dzieciach potrzebę rozwoju w edukacji sportowej, ponieważ sport to nie jest tylko rozwój fizyczny. To jest przede wszystkim nauka dyscypliny, pokory, współzawodnictwa, jak i współpracy. Sport pozwala doświadczać porażek i wyciągać z nich wnioski do pracy, ale także pozwala gloryfikować sukcesy, które są owocem cierpliwości, determinacji, ciężkiej pracy. Dlatego bardzo cieszę się, że mogę pracować w Herosie, dokładać do tego swoją cegiełkę każdego dnia, widzieć, jak te dzieciaki się rozwijają, ile potrafią dokonać, ile potrafią zrobić. Także dziękuję bardzo i wierzę w to, że nasza sekcja akrobatyki nabrała odpowiedniego wiatru w żagle i że zmierzamy ku lepszemu wspólnie. Dziękuję ślicznie.
Tak, zakończyliśmy galę dziesięciolecia naszego klubu. Wspaniała atmosfera, bo stworzona e, z super osób, które nas nie tylko wspierają, zawodników, rodziców, sympatyków klubu. Myślę, że wyszło znakomicie. Nie mogę się doczekać kolejnej, być może piętnastolecia, dwudziestolecia, kto wie, ale myślę, że warto z nimi coś takiego pięknego tworzyć, tworzyć wspomnienia i bardzo jestem dumny ze wszystkich herosów. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że na dwudziestolecie, gdzie ja będę blisko sześćdziesiątki, będę równie sprawny co sensei Maciej, który mnie prowadzi. Os, dziękuję.
Cześć, jestem Bartek, mam osiemnaście lat w tym roku. Trenuję z sensejem Maćkiem już z dobre dziesięć lat praktycznie, dziewięć około.
Serdecznie gratuluję mu tego dziesięciolecia klubu tak naprawdę i cieszę się, że mogłem być praktycznie częścią od samego początku istnienia. Sensei pomógł mi na mojej drodze do jednocześnie wicemistrzostwa Europy, jak i do innu-, innych wielu sukcesów. Mam nadzieję, że przejdziemy razem przez jeszcze dłuższą drogę i będę ćwiczył tutaj jak najdłużej. Serdeczne gratulacje i zapraszam każdego, żeby spróbował, bo to naprawdę świetna zajawka. Os!
No, nazywam się Wiktoria Gajowniczek.
A ja Nikola Gajowniczek.
Jesteśmy siostrami i trenujemy karate od już dzieciaka. Jak mieliśmy pięć lat, czy cztery nawet, to zaczęliśmy chodzić na treningi i trenujemy tak przez trzynaście lat już, a nawet może czternaście.
trzynaście lat już. No a z sensejem Maćkiem jesteśmy z dobre dziesięć lat.
Gdzieś, no, no właśnie dziesięć lat.
dziesięć, dziesięć lat.
dziesięć lat.
Od początku samego.
Od początku samego.
Od pierwszego Heroskapa, który został stworzony.
Tak. Tak. E, właśnie kiedyś na takim heroskopie wygrałam tytuł naj, najlepszej zawodniczki w turnieju, a w tym roku też zakwalifikowałam się na Mistrzostwa Europy, które odbędą się na Litwie. I chciałabym podziękować sensejowi Maciejowi za wszystko, co dla nas robi, po prostu.
Za te dziesięć lat razem.
Za te dziesięć lat razem i mam nadzieję, że kolejne dziesięć lat, dwadzieścia, trzydzieści też będziemy razem.
To była ogromna przyjemność móc uczestniczyć w jubileuszu dziesięciolecia klubu sportowego HEROS. A wiem, że to jest jeden z najstarszych klubów działających na Bemowie. Życzę dalszych sukcesów i trzymam kciuki za jak najlepsze osiągnięcia sportowe.
Jestem Kuba, mam szesnaście lat, trenuję W K S HEROS od pięciu sześciu lat i bardzo polecam tą przygodę każdemu, jak i akrobatykę, tak i karate. Zapraszam na Mokotów i na Bemowo. Dziękuję.
To ja powiem w imieniu Tymona, że serdecznie dziękujemy przede wszystkim sensejowi Maćkowi za cały trud włożony w pracę nad młodzieżą, wielkie poświęcenie, olbrzymie pokłady energii, humoru. Dziękujemy za wspólne wyjazdy, za wspólne treningi, dziękujemy za opiekę nad moim pierworodnym Tymonem.
Teraz ja.
Tymon, dwa słowa.
I też dziękujemy mu za to, że nie jest tylko super sensejem, ale i przyjacielem. I zawsze walczy razem z nami, nawet jak nie jest na macie.
Ja się cieszę, że po dziesięciu latach przełamaliśmy pierwsze lody. Na szczęście nikt nie ucierpiał, a lodu mamy pod dostatkiem, także będziemy wspierać klub HEROS lodowo jak tylko możemy i ile się da. Dziękujemy.
Sensei dzisiaj podczas gali opowiadał o tym, jakie były początki klubu. Wspomniał o tym, że zaczynaliśmy we trzech czy we czterech na małej sali gimnastycznej, trzech, czterech, jeśli chodzi o, o sekcję dla, dla osób dorosłych. I jest to absolutnie niesamowite, jaką drogę przeszedł klub, jaką, jak daleko doszliśmy od, od kilku osób dorosłych, sporej grupki młodzieży do kilkuset osób, które trenują w klubie. Naprawdę olbrzymie gratulacje dla senseja. Świetne jest to, co, co udało się zbudować.
Wyniki sportowe, sukcesy sportowe, to, to jakie miejsca nasza drużyna zajmuje na, na mistrzostwach, czy to Mazowsza, czy, czy to zagranicznych wyjazdach. Największą wartością według mnie, to, to co udało się, w tym, co udało się stworzyć, to jest ta społeczność, którą, którą w klubie mamy. To było widać dzisiaj na gali, ile, ile osób tutaj przyszło, ale tak naprawdę tych osób jest jeszcze więcej na co dzień, które gdzieś swoją małą cegiełkę dokładają do tego, jak ten klub funkcjonuje. Także gratulacje. Raz jeszcze nie wiem, jakie będą następne sekcje, czy nie wiem, badminton, ping-pong, czy, czy cokolwiek, ale sensei musisz myśleć o tym, jak, jak dalej klub rozwijać. Gratulacje i wszystkiego najlepszego na wiele, wiele długich lat do przodu. Cześć.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Prociewicz. Jestem tutaj jako reprezentant e, sekcji akrobatyki, koordynatora sekcji akrobatyki w Uczniowskim Klubie Sportowym HEROS. Znajdujemy się w bardzo wyjątkowym miejscu, ponieważ jest to sala kinowa W A T u, na której mieliśmy okazję pokazać, jak wyglądało pierwsze nasze dziesięć lat w klubie. Z tej okazji stworzyliśmy coś wspaniałego. Była to uroczystość, była to gala, która była poświęcona dla dzieciaków przede wszystkim, dla naszych zawodników, dla uczestników, ale dla wszystkich osób, z którymi mieliśmy okazję przez te dziesięć lat współpracować i z którymi współpracujemy po dziś dzień. Ja chciałam tylko dodać parę słów od siebie, że jestem bardzo dumna z tego, iż mogę w tym klubie pracować, codziennie dokładać swoją cegiełkę do tego, aby kształtować młodych ludzi w edukacji sportowej, żeby rozwijali swoje pasje, swój umysł i swoje ciało. Także dziękuję ślicznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego.
Sto lat Heros.